W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Boża Pocieszenia, samo wezwanie, jakim Cię pozdrawiam, już mnie napełnia ufnością ku Tobie. O Pani moja, oto widzisz mnie u stóp Twoich. Tobie przedstawiam wszystkie potrzeby życia mojego i błagam Cię o nieustanną pomoc. O Matko moja, niechaj moje prośby dojdą do Ciebie i racz je łaskawie wysłuchać. We wszystkich myślach, słowach i moich uczynkach racz mi dopomóc, Matko Pocieszenia. We wszystkich moich potrzebach, kłopotach i cierpieniach racz mi dopomóc, Matko Pocieszenia. Abym wszystkie obowiązki mojego stanu zawsze mógł wiernie wykonywać, racz mi dopomóc, Matko Pocieszenia. Abym wszystkie pokusy wytrwale oddalać zdołał, racz mi dopomóc, Matko Pocieszenia. Abym z grzechów moich co prędzej podźwignąć się zdołał, racz mi dopomóc, Matko Pocieszenia. Abym nad namiętnościami moimi zapanować zdołał, racz mi dopomóc, Matko Pocieszenia. Abym z grzechów moich szczerze i z prawdziwą skruchą się wyspowiadał, racz mi dopomóc, Matko Pocieszenia. Abym do Komunii Świętej z przygotowaniem i nabożeństwem przystępował, racz mi dopomóc, Matko Pocieszenia. Abym łaskę wytrwałości do końca dni swoich uzyskał, racz mi dopomóc, Matko Pocieszenia. Kiedy mnie spotka cierpienie lub opanuje smutek, racz mi dopomóc, Matko Pocieszenia. Kiedy będę upokorzony albo pokrzywdzony, racz mi dopomóc, Matko Pocieszenia. Kiedy opatrzność niepowodzenie lub ubóstwo na mnie dopuści, racz mi dopomóc, Matko Pocieszenia. Kiedy choroba mnie przygnębi i duszę trwogą napełni, racz mi dopomóc, Matko Pocieszenia. Kiedy nadejdzie śmiertelna choroba i ostatnia moja godzina, racz mi dopomóc, Matko Pocieszenia.
Kiedy pokusy przy konaniu trapić mnie będą, racz mi dopomóc, Matko Pocieszenia. Kiedy w ręce Ojca mojego będę oddawać mego ducha, racz mi dopomóc, Matko Pocieszenia. Kiedy stanę przed Synem Twoim jako moim sędzią, racz mi dopomóc, Matko Pocieszenia. Kiedy już w czyśćcu cierpieć będę, racz mi dopomóc, Matko Pocieszenia. Bądź pozdrowiona, bądź pochwalona, bądź błogosławiona, bądź ukochana, o Matko Boska Pocieszenia, Pani nasza, Matko nasza, nadziejo nasza, miłości nasza i szczęście nasze. Amen.